Patrzcie.
To jest moje znalezisko.
Siemanko, zaczynamy nocne zbieranie. Jest jeszcze jasno. Udało się w końcu za jasnego dojechać do miejscówkę. Aczkolwiek w lesie już jest ciemnawo.
Bywa.
I tak, kochani, powiem wam tak. Jesteśmy w lesie pięć minut. I patrzcie na torbę.
Mogę tam ci luknąć do torby?
No proszę.
Koło mnie Łukasz Bushcraft, Hellmuth. Też luknij.
Żanetka, chodź do nas. Żanetka zdobyła grzyby wielkości talerzy.
Mas! Ty pokaż. Nie! No.
No. Jak Helmucik weźmie ludzi do lasu, to nie ma bola we wsi.
Czekaj, czekaj. Nie no.
Dobra, szukamy dalej.
Nie, nie. Ile dwóch dni?
Jak dwóch dni. Jesteśmy, jesteśmy tu pięć minut.
Ale nie wiedzieć. No to słuchajcie, każdy z was ma możliwość pojazdu z nami do lasu.
Nie, nie, nie. <laughs>
Znaczy się, słuchaj, nie, nie, nie. Każdy się może z nami umówić do lasu.
Dobra. No nic, kochani, uciekam.
Że ja nie mam prawa wprowadzać, tak jak Łukasz nikogo nie wprowadził na moje miejscówki.
Szukamy dalej. Hejka. Do następnego.
Także chcieli zobaczyć, jak wygląda dobre miejsce, to myślę, że u Łukasza na grupie znajdziecie zdjęcia.
I moi drodzy, kolejny. Kolejny śliczniutki, patrzcie.
Zjedzony do gołej ziemi.
Wojtuś, mykaj mi z mojej trasy. Ty miałeś swoją obok. No Wojtek taki jest, słuchajcie.
Tak, tak, tak.
On tu z kamerką hyc, hyc, kurczę.
Popatrz, zjedzony do gołej ziemi, widzisz?
No tak. Tamte wcześniejsze tak samo. Nie braknie nam.
Ja.
Pięknie.
Też objedzony, też objedzony.
No i patrzcie, jak w jakiej... A tu gołąbka.
Nie wiem. To faktycznie musimy się rozszerzyć trochę, bo...
Co? Helmucik mówił, że będą rydze w lesie? No i są rydze. Piękne mleczko wypływa do wora, moi kochani.
Kurki, no nie?
Popatrzcie, rydzyk. Kolejny. <laughs> Kolejny. Piękne rydzyki. Znaczy, o ile rydzyk może być piękny, no ale mamy na myśli grzyba.
Nie Starego.
Kochani, tego gagatka wypatrzyłem, a tak z piętnastu metrów gdzieś. No chodźże. <laughs> Ładniutki, nie powiem. Trzeba się rozejrzeć dookoła. Hop, siup i do woreczka. Niestety nie mam koszyczka. Masz?
Obrócony, ale... Kurde.
Jak już Wojtek krzyczy o matko, to znaczy, że wyhaczył coś konkretnego. O, tu spleśniały. O kurka.
Tylko patrzcie pod nogi, bo to było pełno mało. Wiesz, tak się gdzieś wyskoczyłem.
O, patrzcie, jest kolejny.
No tutaj było...
Ale piękny. Grubiutka nóżka. Piękny. No powiadam wam, że tą górkę musimy dokładnie obmacać.
O, właśnie tam. Właśnie tam. Do niego lazłem. Nie bierz to.
No nie, nie, nie.
No bierz, no ludzie, wystarczy dla wszystkich, no.
Pewnie. Żanetka złapała też? O, jakie cudeńko. No.
Czekaj, położę. Czekaj, położę. O, zgasłem.
Widzę chyba konkretnego dalej.
To dla tych, którzy, słuchajcie, dla tych, którzy pisali komentarze, że w nocy nic nie znajdziemy, bo nic nie widać. To są podobne. Moi drodzy, nie jest to całkowicie prawda. To całkowita nieprawda. Coś dwa.
Czekaj, przed chwilą mi gdzieś tu mignął. Tam chyba w oddali. Na wprost ciebie takie białe, widzisz?
Co to tam?
O.
To bardzo
Masz? O, proszę.
Aha, super. Dzięki.
Tak, to jest.
Ja ci wpierdalają z dwóch stron, kurwa.
Tak, przyświeciłem.
Odkrywały.
Przyświeciłem i Żanetka wypatrzyła. Tak? No i peta, petarda.
Tak, tak, dokładnie. Takie maluszki.
Wow! Kochani, co tu się wyprawia? Patrzcie, czasami są takie miejsca, że idziemy przez pięć dziesięć minut, nie ma nic. A czasami jak w tym miejscu, dosłownie. Żanetka, to światło ma właściciela. Patrzcie, jak piłuje <laughs> do góry. <laughs> Leć, leć.
Powiem ci, że jak ty oświetlasz, to i ja wtedy Znajduje?
Panie kochany, trzy tysiące siedemset lumenów na wyjściu z żarówy. Armytek Wizard. Polecam. Jak chcecie, kod na jedenaście procent zniżki. Podam go na końcu filmiku. Proszę, następnego wypatrzyłem. Żanetka obok niego przeszła. Patrzcie. Jakie cudeńko. Kolejny. Normalnie następnym razem jak tu przyjedziemy, to będę robił live'a chyba. Petarda. Dobra. Uff, chwila odpoczynku, muszę się wody napić. Patrzcie, kochani. Mówiłem, że się muszę napić wody. I podczas picia wody go wypatrzyłem. Troszkę objedzony. Ślimaków jednak jest bardzo dużo, ale też się nada. Możecie dać znać w komentarzach, czy też próbowaliście kiedyś chodzić z latarką. Ja zaraziłem, <laughs> jak widać, kilka osób. I powiem wam, że osobiście przy latarce udaje mi się znaleźć więcej niż za dnia. No nic. Góra jest naprawdę konkretna, stroma. Więc trzeba się osapać, okombinować, ale się opłaci. Patrzcie, jak jest na dół. Taka go konkretna stromizna. Dobra. O, widzę tam przy drzewie. Wy go pewnie nie widzicie, ale będziecie mieli okazję zobaczyć, jak daleka go wypatrzyłem. Kurczę, czy tylko ja się tam wyspindram. Stałem tam na dole i tu jest grzybek. Powiem wam, że pojechałem bezpośrednio po pracy. O matko. I jestem w adidasach. Jest tak ślisko. Tam też jest grzyb na dole, tam nie zejdę. Właśnie go widzę.
<clears throat> Jest tak piekielnie ślisko w tych butach, że to nie porozumka. A umówiliśmy się, słuchajcie, w ciągu piętnastu minut zadzwoniłem do Wojtka. Mówię, jedziemy, stary. Dobra miejscówka jest. Jako że Wojtuś mnie wziął do siebie na miejsce. Wziąłem go do siebie. Nie, to listek tym razem. O kurka. No. Przy okazji jeszcze Żanetka dołączyła. O nic, pniemy się wyżej. <laughs> No.
Szukamy się o wkładzie.
Szukanie przy latarce. Patrzcie, jaki piękny. Dosłownie książkowy.
A ludzie, a ludzie piszą, że nic nie znajdziemy, bo...
Dobra. Idziemy sobie kilka minut bez grzybów. Zaczynamy narzekać. I nagle rozdarł się Wojtek. I chyba mamy rekord pobity naszego nocnego.
Nie, większy trzon od twojego. Ale mój największy w tym roku.
Poczekaj, bo mój miał dwie dłonie. Mniejszy.
Mniejszy, ale mój największy w tym roku.
Mniejszy. Mój był pół razy większy. Piękny Wojtuś.
Łukanio, poświeć dookoła.
Gratuluję. Patrzcie.
To jest moje znalezisko. <laughs> Patrzcie, tu.
Tu.
Czekaj, czekaj. Żanetko, mogę cię poprosić? Serce, przytrzymaj mi tak kamerę, proszę. Chodź, chodź. Tylko przytrzymaj, dobra?
I pieniądze.
O, serce, ty jesteś fotografem.
Dobrze.
Kurde.
Numer jeden. O kurde. Kochani. Raz.
Czekajcie, nagramy go. Wojtuś, wystaw rękę przed siebie. Patrzcie.
Dwa.
Koło auta sobie zrobimy foty.
Słuchajcie, raz i dwa.
No i, i kto jest mistrzu? W miejscówkach kto jest mistrzu?
Trzy. Poszukam obrazki.
E, powiem wam tak, tu się jeszcze wrócę. <laughs> Ale sprawdzę tutaj. No i oczywiście. Te wcześniejsze Wojtuś też widziałem.
Co?
Patrzcie na tego.
Patrz tu.
To są moje.
O kurde.
To są moje.
Jasny gwint.
O ja pierniczę.
Patrzcie.
<laughs> I tak się z Helm...
Tu masz jeszcze, widzisz, przyświecę ci tam za tobą.
Widzę. Tak się z Helmucikiem chodzi na grzybki. Patrzcie, kurde, patrzcie jakie grzyby.
Ale nie, mój większy. Czekaj, porównamy.
O matko, czekaj, muszę ślimaka wywalić.
Moment.
<laughs> Żanetka leci dalej. Ach, ten zepsuty.
Ty, a Żaneta za chwilę przynosi takiego metr dwadzieścia.
Patrzcie, miśki, patrzcie jakie kurcze grzyby, to się w głowie nie mieści po prostu. Ale wiecie co cieszy? Że obiecałem znajomym, że jedziemy półtorej godziny za Kraków i że znajdziemy coś. I kurka, miałem rację. Patrzcie, po prostu jaki grzybior. To jest coś fantastycznego. A wiecie ile jesteśmy w lesie? Przyjechaliśmy do lasu dwie godziny temu. Po prostu... Patrzcie na koszyk. <laughs> Przyłóż dłoń. Podnieś go do góry.
Czekaj.
Podnieś go do góry. Do góry go podnieś. Patrzcie jak to wygląda.
Tam jeszcze masz. Jeszcze ci zostały.
Czekaj, bo jeszcze tu patrzę.
Żeby on się nie złamał tylko. Gdzieś nie
Mi siada latarka. To, to powoli. Dobra, i teraz będziemy mieli kapkę pod górę. No i tak, tak moi mili. Teraz musimy sobie przejść przez strumyk. Najlepsze jest to, że mamy już prawie wyczerpane latary. Więc <laughs> przechodzenie w nocy przez strumień. Śliskie to kurde wszystko takie, że ja cię nie pierdziu. Dobra, ja wyłączam, żeby, żeby się jakoś przedostać na drugą stronę, bo tu idziemy po kamyczkach. Patrzcie, sam koniec, jak człowiek jest miły dla lasu, to leży obdarza, leży obdarza. Ten na górze, widzicie? Zrobiłem krok do przodu, wielkości kurczę talerza. I Żanetka go wyciągnęła spod moich prawie stóp. Rozdeptałbym go niemalże. Także my jesteśmy już na końcu naszej drogi dzisiejszej. Ale dosłownie, gdzie się nie ruszymy, tam jeszcze jakiegoś, jakiegoś na koniec, na koniec wyhaczymy po prostu. No i powiem wam, że od dzisiaj zaczynam wozić zapasowy akumulator do latarki. <laughs> No ale to było Żaneta petarda po prostu. Zrobiłem krok do przodu, schyliłaś się.
Tak, ale dosłownie koło nogi.
No dobrze go nie rozdeptałem, byłoby go szkoda. A, bo wy i tak już nic nie widzicie na ekranie. Później włączymy kamerę, jak już się gdzieś zatrzymamy, tam gdzie jest ciepło, bo teraz to naprawdę już nic nie widać.
I na sam zupełny koniec Leszy obdarował mnie jeszcze dwoma białymi kozaczkami. Na takiej maleńkiej górce. Zaraz koło miejsca, gdzie stawiamy auto. Zawsze tu były kozaczki. O, jest jeszcze jeden, trzeci. Och, ale zeżarty już przez ślimaki dokumentnie. <clears throat> Mamy plan, żeby stanąć przy jakimś parkingu, przy, przy czymś takim, żeby nagrać wam, jak to wszystko wygląda już w świetle jakimś konkretniejszym. Jeszcze ostatni luk między drzewka za kozaczkami. No wpadły dwa, trzeci obżarty.
Proszę bardzo.
Pięknie, rozłożymy to później, bo nic nie widać już. No i na koniec zatrzymaliśmy się przy stacji C P N-u, żeby nagrać, dlatego mamy. Tutaj jest część moich. Tu jest koszyk Żanetki. Zobaczcie, jakie piękne. No i tutaj rekordzista wypadu, czyli wielki borowik Wojtka. Dwie dłonie jak talerzyk, jest tego też od groma. Także no całkiem dużo grzybiorków. Ładnie to wygląda. Jesteśmy bardzo zadowoleni z wypadu. No. To teraz jeszcze Wojtuś będzie foteczkę robił. Petarda. Ładne grzybki. <laughs> Ten jest taki i wcale nie jest największy. No. No i to już w mieszkaniu. Wszystkie prawdziweczki powyciągane. Tutaj takie jakieś, które mi się połamały. No wygląda to tak. Bardzo fajne grzybki. Proszę. Ładne, ładne. Te są takie po prostu jak z rysunku, troszkę przez ślimaka zgryzione, ale no ale są też takie piękne całe po prostu. Bardzo zadowolony jestem. Dziękuję Żanetce, Wojtkowi za mega wypad. Naprawdę jestem szczęśliwy. No może dla niektórych to, może dla niektórych to będą byle jakie zbiory, dla mnie to są po prostu bardzo, bardzo udane zbiory. Piekarnik nastawiony do suszenia. Ten jest śliczny. Piekarnik nastawiony do suszenia. Część będzie pokrojona i trafi do zamrażarki. Część pójdzie na suszenie. No. Zabieram się za obróbkę, bo jest już prawie dwunasta w nocy. Trzymajcie się. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Poproszę też o subika, łapkę w górę, komentarz, tak żeby kanał cały czas miał szansę, żeby się rozwijać. Heja, pa pa.